Szanowni Państwo, drodzy rodacy, drodzy pracownicy kopalni elektrowni Turów. Wczoraj zapadł wyrok sądu w Warszawie, wyrok, który nakazuje zamknąć kopalnię, zamknąć elektrownię do końca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Ale chcę, żeby cała Polska usłyszała. To nie jest tylko wyrok na kopalnię. To jest wyrok na sześćdziesiąt tysięcy ludzi, które, którzy pracują w kopalni i wokół kopalni. Kooperantów, miejsca pracy, rodziny tych ludzi. To jest także wyrok na bezpieczeństwo energetyczne. Bezpieczeństwo energetyczne dla milionów polskich rodzin. Przed chwilą pan prezes Dąbrowski, który tutaj jest dzisiaj z nami, prezes Polskiej Grupy Energetycznej, powiedział, że miliony polskich rodzin straciłyby prąd, gdybyśmy zamknęli tę kopalnię i tę elektrownię. Co to znaczy, szanowni państwo, drodzy rodacy? Jak tak można? Zadajmy sobie takie proste pytanie. Wyobraźmy sobie coś takiego. Czy jest możliwe, żeby jakieś organizacje ekologiczne, organizacje środowiskowe z Polski i jakieś miasto, bo to tak się stało w tym przypadku, że organizacje ekologiczne z Niemiec i jedno z niemieckich miast, Zittau, żeby te polskie organizacje zaskarżyły jakąś kopalnię, jakąś elektrownię, jakiś zakład przemysłowy w Niemczech i sąd niemiecki podejmuje decyzję o zamknięciu tej elektrowni, o zamknięciu tego zakładu. Czy ktoś sobie może wyobrazić taki scenariusz? No chyba nie bardzo. Chyba nie bardzo. Ale w Polsce niestety taki scenariusz się zrealizował. Wyrok sądu, który jest szkodliwy, krzywdzący, działa na niekorzyść Polaków, polskich pracowników, polskich rodzin. Taki wyrok jest wyrokiem bezprawnym. Każdy wyrok, który destabilizuje system energetyczny, jest wyrokiem bezprawnym. Drodzy pracownicy, wszyscy, którzy tu przyszliście z nami dzisiaj i wszyscy pracownicy tych kopalni i innych, my jesteśmy opiekunami, protektorami polskiego górnictwa, węgla kamiennego i węgla brunatnego. I nie pozwolimy zamknąć polskiego górnictwa. Stoimy na straży polskiego górnictwa. Ale trzeba wiedzieć też, że są tacy, którzy już dwa lata temu chcieli zamknąć kopalnię i elektrownię Turów. Opozycja, członkowie Platformy Obywatelskiej, gdzie oni też dzisiaj są? Gdzie jest ich głos o kopalni Turów? Schowali głowę w piasek. Nie odzywają się.
Kiedyś, szanowni państwo, obce siły działały tak, żeby Polskę podbić, zdominować, skolonizować i im się to udało. Potem zrządzeniem losu i dzięki polskim bohaterom krwi Polaków odzyskaliśmy niepodległość, odzyskaliśmy suwerenność. Suwerenność to znaczy działanie w interesie Polaków, w interesie Polski, w naszym interesie wspólnym, narodowym. I nie damy sobie tej suwerenności zabrać. Będziemy o nią walczyć przeciwko wszystkim tym, którzy wysługują się niemieckim organizacjom ekologicznym, niemieckim organizacjom innym i po prostu Niemcom. Nie pozwolimy na to. Polska jest rosnącym w siłę suwerennym państwem. Może się komuś to nie podoba. Może to komuś przeszkadza. Zapewne tak jest. Ale my jesteśmy po to obozem patriotycznym, obozem polskim, żeby bronić polskiej racji stanu. I to będziemy robić, możecie być państwo pewni. Kiedyś, nie tak dawno w sumie, pan Tusk powiedział, że polityka niemiecka jest dla Europy błogosławieństwem. No takie słowa powiedział, naprawdę. Coś tam o C D U mówił, to chyba była w ogóle w obecności pani Merkel, pani kanclerz Merkel. Może ciężko sobie to dzisiaj niektórym wyobrazić, ale tak było. Ja coraz częściej myślę, że ta polityka ekologiczna niemiecka jest dla Polski przekleństwem. I dlatego będziemy bronić nie tylko polskiego górnictwa, polskiego systemu energetycznego, będziemy bronić polskiej polityki gospodarczej. Dlatego jestem tutaj dzisiaj z panem premierem Jackiem Sasinem. Dlatego rozmawiałem dzisiaj i w ostatnich dniach o interesach polskiego górnictwa z parlamentarzystami Prawa i Sprawiedliwości, którzy tutaj są, jak pan senator Krzysztof Mróz, takich, których nie ma, bo nie mogli dzisiaj być z nami, jak pani poseł Marzena Machałek, pani europoseł Anna Zalewska. Po prostu wszyscy oni bronią polskiej racji stanu. Do polskiej racji stanu należy obrona Turowa. I dlatego chcę też powiedzieć wszystkim pracownikom elektrowni i kopalni Turów. Zastosujemy wszystkie mechanizmy prawne, odwoławcze. Poruszymy niebo i ziemię. I albo osiągniemy nasz cel, uzyskanie wszystkich zgód, albo i tak, i tak Turów, jeżeli tylko wyborcy tak zadecydują, będzie dalej funkcjonował. Jeżeli tylko wyborcy tak zadecydują, że obóz Prawa i Sprawiedliwości, obóz patriotyczny będzie dalej prowadził nawę gospodarczą i politykę polską. To obiecujemy tutaj.
Obiecujemy tutaj z Turowa, Bogatyni, z tego worka turoszowskiego, że nie pozwolimy naruszać interesów polskich rodzin, polskich pracowników, polskich przedsiębiorców, bo po to jesteśmy właśnie rządem polskim, żeby pilnować tych interesów. Ja sobie takich scenariuszy wyobrazić nie mogę, aby jakoś w Niemczech polskie organizacje ekologiczne dyktowały tam warunki, ale to się tutaj stało. Jednak my stoimy na straży polskiego górnictwa, polskiej gospodarki, polskiego interesu i obronimy polskie górnictwo.
Dziękuję, panie premierze. Pan premier Jacek Sasin, bardzo proszę.
Szanowni Państwo, pamiętam świętej pamięci prezydent Lech Kaczyński mówił do nas, że aby Polska mogła się szybko rozwijać, musi być bezpieczna, musi być również bezpieczna pod względem energetycznym. Dzisiaj Polska rozwija się bardzo szybko, jest tygrysem Europy. Dzisiaj jesteśmy jako kraj wzorem dla innych. Jesteśmy obiektem zazdrości, ale jesteśmy również obiektem niepokojów elit europejskich, elit politycznych, gospodarczych, które załamują ręce nad tym, że Polska, która już na wieki wieków po wstąpieniu do Unii Europejskiej miała być rynkiem zbytu tylko dla towarów wytwarzanych przez zagraniczne koncerny i rezerwuarem taniej siły roboczej dla gospodarek wysoko rozwiniętych, że ta Polska dzisiaj stanęła na nogi. Ta Polska dzisiaj jest krajem wielu perspektyw. Jest krajem, który stwarza swoim obywatelom wizję lepszego życia tutaj, a nie na emigracji. I dlatego tak wielu to przeszkadza. Tak wielu chciałoby nas w tym marszu zatrzymać. Tutaj niedaleko jest dwanaście kopalń i elektrowni na węgiel brunatny. Siedem w Niemczech, pięć w Czechach. A my mamy tą jedną tutaj kopalnię i elektrownię, dużą kopalnię. Ale tamte nie przeszkadzają. Tam nikt nie zaskarża. Tam nikt nie próbuje zatrzymać działalności. Nikt nie próbuje zlikwidować tamtych kopalni i tamtych elektrowni. Tylko Turów stał się takim obiektem nieustannego ataku. Ataku przede wszystkim z zagranicy. Z, z organizacji czeskich, niemieckich, samorządów obu tych krajów. Byliśmy tutaj, szanowni państwo, no prawie dokładnie dwa lata temu. Był pan premier, byłem ja. Wtedy, kiedy inny sędzia, ale nie w Polsce, tylko w Luksemburgu, inna sędzia, Wydała podobny kapturowy wyrok, podobne kapturowe postanowienie jednoosobowo zamykająco, zamykające tą kopalnię i tą elektrownię. Postanowienie, które miało oznaczać wyrok na, dla tych sześćdziesięciu tysięcy osób zatrudnionych w kopalni, wokół kopalni, w firmach kooperujących, dla ich rodzin, ale wyrok również dla tak wielu milionów Polaków zamieszkujących szczególnie ten region południowo-zachodniej Polski. Wyrok, który skazywał ich na życie bez prądu i bez ciepła. Wtedy powiedzieliśmy, złożyliśmy deklarację, że obronimy Turów, że niezależnie od tego wyroku i niezależnie od tego, jakie jeszcze wyroki będą podejmowane, my się nie ugniemy, bo jesteśmy rządem, który dba przede wszystkim o polski interes. Nie dba o nasz wizerunek, nie dba o to, czy komuś się będziemy podobać, czy nie, czy będą nas klepać po plecach, czy będą nas chwalić. Nie muszą nas chwalić, mogą nas krytykować, ale chcemy mieć poczucie, że działamy w polskim interesie, a nie przeciwko temu interesowi, że działamy w interesie Polaków. Tych tutaj, którzy stoją za nami, pracowników tej kopalni, ale również tych Polaków, którzy dzięki tej kopalni mogą czuć się bezpieczni, mogą być zaspokojeni w swoim jakże naturalnym oczekiwaniu, że będą mieli dostęp do energii, będą mieli dostęp do ciepła. Szanowni Państwo, i dzisiaj ponawiamy to zobowiązanie. Dzisiaj mówimy, że również w tym wypadku się nie ugniemy. Również w tym wypadku oczywiście wykorzystamy wszystkie prawne możliwości odwołania się od tego wyroku. Będziemy wspierać, rząd będzie wspierał Polską Grupę Energetyczną w tych działaniach przed Sądem Administracyjnym. Ale niezależnie od tego, jak ta sprawa się potoczy, nie zgodzimy się nigdy na to, aby tę kopalnię zamknąć. Dopóki będziemy rządzić, dopóki będziemy odpowiadać za polskie sprawy i dopóki będziemy mieli wpływ na to, co się w Polsce dzieje, tak właśnie będzie. Ta kopalnia musi działać tak długo, jak to jest możliwe, co najmniej do tego dwa tysiące czterdziestego czwartego roku. Na taki okres opiewa ta wydana koncesja na wydobycie. To jest też mniej więcej okres, kiedy to złoże będzie się wyczerpywać. Nie wyobrażamy sobie, żeby wcześniej zakończyło się, zakończyła się praca tutaj w kopalni i w elektrowni. Szanowni Państwo, i jeszcze jedna uwaga. Jak ta, to postanowienie zostało wydane? Polski sędzia, sędzia, który nosi na sercu, na piersi nosi orła w koronie, ale chyba nie ma tego orła w koronie i tej Polski w sercu. W imię jakiejś, jakiegoś zaślepienia, w imię jakiejś misji, którą uważa chyba, że ma, walki z rządem, walki z tym rządem, bo to przecież działacz Iustitii, to nie tylko sędzia, ale działacz Iustitii, która tak często występuje przeciwko polskiemu e, rządowi, e, zapomniał chyba, że nie uderza tym wyrokiem w polski rząd, ale uderza w Polskę. I czas zejść z tej drogi, czas zadać sobie pytanie, czy ta Bezrozumna wojna, czy ta bezrozumna wojna, którą wytoczyła część środowiska sędziowskiemu Polsce, jest czymś dla Polski dobrym, czy prowadzi nas do, do takich wyroków i do takich decyzji, które temu polskiemu interesowi szkodzą. Na to też sobie odpowiedzmy również w tych najbliższym czasie, kiedy będziemy podejmować decyzję, kto w Polsce będzie rządził po najbliższych wyborach. Szanowni Państwo, obronimy Turów, obronimy polsko, polskie bezpieczeństwo energetyczne, obronimy naszą szansę na to, aby być krajem zamożnym, być społeczeństwem, narodem zamożnym, mieć szansę rozwoju, mieć tą wspaniałą wizję lepszego życia tutaj w Polsce, a nie gdzieś na świecie, na emigracji. To jest nasze zobowiązanie i tego zobowiązania, Szanowni Państwo, jako polski rząd dotrzymamy.
Dziękuję bardzo, szanowni państwo. Krótka tura pytań, ponieważ panowie premierzy się spieszą, a też pogoda niespecjalnie nam dopisuje. Po państwa lewej stronie jest mikrofon, jedna redakcja, jedno pytanie, bardzo proszę.
Katarzyna Janke, Telewizja Polsat. Panie premierze, inny temat, ale... Panie premierze, inny temat, ale uprzejmie proszę. Dzisiaj dziennikarz Interii podaje, że jeszcze dziś złoży pan do Trybunału Konstytucyjnego specjalny wniosek o zbadanie zgodności z konstytucją ustawy o organizacji w trybie i trybie postępowania przed Trybunałem Konstytucyjnym. Co to oznacza? Czy liczy pan na pozytywne rozpatrzenie? Szykuje się zwrot w sprawie pełnego składu w Trybunale Konstytucyjnym?
Szanowni Państwo, po tych kilku miesiącach klinczu, który spowodowany jest obstrukcją części sędziów w Trybunale Konstytucyjnym, doszliśmy wraz z prawnikami w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów do wniosku, że warto, aby złożyć wniosek do Trybunału Konstytucyjnego dotyczący ustawy o organizacji pracy tegoż Trybunału Konstytucyjnego. To właśnie w tej ustawie znajdują się zapisy, które mówią o tym, że tak zwany pełen skład, który może rozstrzygać sprawy charakteryzujące się takim właśnie wymogiem, to jedenastu sędziów. W dzisiejszych okolicznościach i w okolicznościach wcześniejszych wiadomo, że może to być mniejsza liczba sędziów, która może, będzie w stanie rozstrzygnąć dany wyrok, ale oczywiście nie nam przesądzać, czy tak będzie. Kwestia przede wszystkim dotyczy artykułu, jeśli dobrze pamiętam, trzydziestego siódmego ustęp drugi tejże ustawy i jeżeli Trybunał zdecyduje o rozpatrzeniu tego naszego wniosku, to decyzja Trybunału będzie ostateczna w tym względzie i może oznaczać to, że mniejsza liczba sędziów Trybunału Konstytucyjnego jest potrzebna do podjęcia decyzji w trybie pełnego panelu, pełnego składu, tak zwanego pełnego składu. Przypomnę tylko, że w czasach opozycji ten pełen skład to było dziewięciu sędziów.
To my podnieśliśmy ten pułap do jedenastu sędziów i nie rozumiem, dlaczego opozycja nie bardzo chce teraz zagłosować razem z nami, aby obniżyć z powrotem do dziewięciu, skoro to był ich przepis. Ale abstrahując od tego, zostawiając to na boku, e, kierujemy do Trybunału Konstytucyjnego właśnie takie pytanie, jak wyjaśniłem.
Dziękuję.
Kolejna redakcja, bardzo proszę.
Dzień dobry, Tomasz Kanik, T V N dwadzieścia cztery. Panie premierze, czy mógłby się pan odnieść do ostatniego sonda-, sondażu, który Kantar zrobił dla Faktów T V N i T V N dwadzieścia cztery? Tam jest, y, odwrócona proporcja niż dotychczas, trzydzieści dwa do trzydziestu jeden procent punktów procentowych dla Koalicji, y, Obywatelskiej, trzydzieści jeden to jest Zjednoczona Prawica. Czy pan premier myśli, że to jest wynik tego marszu ostatniego w Warszawie, czy może jakieś inne czynniki?
Nie no, myślę, że przede wszystkim wybory wygrane przy urnie. Sondaże bywają naprawdę przeróżne. Lekko się uśmiecham tutaj, ponieważ nie chcę nikomu tutaj przykrych słów żadnych prawić. Socjologowie różni, którzy się znają na tym wszystkim dziesięć razy lepiej ode mnie, powiedzieli mi, co myśleć o tym sondażu, ale jak ktoś chce się lepiej poczuć przy porannej kawie, to niech tam przez parę godzin tak będzie.
Dziękuję. Kolejna redakcja. Bardzo proszę.
Janusz Życzkowski, Gazeta Wrocławska, Polska Press. Pytanie o kroki formalne, które w sprawie Turowa, jakie kroki formalne zamierzacie Państwo podjąć?
Głośniej, pa-, Państwo proszę, głośniej, że
Jakie kroki formalne zamierzacie Państwo podjąć w sprawie Turowa?
zamierzamy złożyć odpowiednie wnioski odwoławcze. Jest jeszcze ścieżka do N S A, bo to był wyrok W S A, czyli Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego. Będziemy raz jeszcze składać oczywiście ten wniosek, jeżeli zostanie on odesłany, to będziemy go kompletować. Czas mamy na pewno też niekrótki, bo to jest czas do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, ale tak jak razem tutaj z panem premierem Sasinem podkreśliliśmy, niezależnie od tego, jakie decyzje podejmą jacy sędziowie, my na pewno nie pozwolimy zamknąć kopalni elektrowni Turów.
Jeśli pan premier pozwoli, uzupełniłbym tą odpowiedź, bo trzeba też wyraźnie powiedzieć, ten wyrok, to postanowienie, które w tej chwili zostało wydane, ono nie ma charakteru merytorycznego. Ono zostało podjęte bez badania w ogóle zasadności tych wniosków, które zostały podjęte. W, tam sędzia ani się, tak powiem, nie wgłębił w to, co Polska Grupa Energetyczna odpowiadała w tej sprawie, kierowała korespondencję, dawała swoją argumentację, przedstawiała fakty, które przeczyły tym Wnioskom, które zostały złożone do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego. To nie zostało w ogóle wzięte pod uwagę. W, tutaj jakby w tym postępowaniu sędzia uwierzył na słowo. Uwierzył na słowo zagranicznym organizacjom, które wnioskowały, żeby zamknąć tą kluczową dla polskiej gospodarki, dla polskiej energetyki kopalnię. W, więc przed nami jeszcze postępowanie w Wojewódzkim Sądzie Administracyjnym, które będzie dotyczyło rozpatrzenia merytorycznej strony tego wniosku i wyrok, który będzie tego dotyczył, ale niezależnie, tak jak powiedział przed chwilą pan premier, niezależnie od tego będziemy oczywiście skarżyć również to postanowienie, które, jak mówię, nie jest merytoryczne, na tajnym, zamkniętym posiedzeniu wydane jednoosobowo, bez dopuszczenia strony, jaką jest Polska Grupa Energetyczna, do tego postępowania, bez wzięcia pod uwagę tych argumentów, które zostały przedstawione. No taki, no można powiedzieć, kapturowy sąd, który zaocznie wydał wyrok tylko i wyłącznie na podstawie tego, co prokurator napisał, czyli bez tego, tej zasadniczej w prawie, w uczciwym procesie zasady, że trzeba wysłuchać i drugiej strony. Tutaj tego wysłuchania drugiej strony nie było i to będzie również podstawa do tego, żeby to odwołanie od tego postanowienia złożyć. Ta nierówność potraktowania stron w tej sprawie to oczywiście będzie domena Polskiej Grupy Energetycznej, no, która jest stroną w tej sprawie. My jako rząd, pan premier, kancelaria premiera, mój resort, Ministerstwo Aktywów Państwowych, będziemy aktywnie wspierać Polską Grupę Energetyczną w tej argumentacji, we wszystkich działaniach, które będą podejmowane przed sądami. To jest długi proces, długa walka nas czeka, ale tak jak pan premier powiedział, niezależnie od tego, jak ta walka będzie przebiegać, kopalnia i elektrownia Turów będzie cały czas funkcjonować.
Bardzo dziękuję. Do Państwa dyspozycji jest też pan prezes Wojciech Dąbrowski, który tutaj jest na miejscu. Musimy kończyć ze względu na kolejne obowiązki panów premierów. Bardzo dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.